Przed Wami, kochani, zaskakująca opowieść o wojnie, o wierze, o zderzeniu cywilizacji, ale nie bać żaby, dlatego że chociaż tematy trudne, to jednak podane w bardzo nietypowy, ale jakże przystępny sposób. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny i spokojny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. W moich rękach B.Bomb Marty Kozłowskiej od Instytutu Literatury. Powieść nietypowa i niezwykła, no ale ja zawsze powtarzam, że polscy twórcy nie przestają mnie zaskakiwać, nie przestają mnie zachwycać. A Marta Kozłowska w tej powieści zabiera nas na pustynię. Swą wiedzę o świecie arabskim Seba budował w oparciu o filmy rysunkowe, przygody Sindbada Żeglarza oraz Alibaba i 40 rozbójników, które co roku lecą w święta. Nic się nie sprawdziło. Tuziemcy nie nosili się kolorowo jak witraże, zero pumpów i jedwabnych serdaków. Ani jeden nie miał butów w kształcie szpona, turbanu ze złotą broszką czy szpiczastej czapy jak u ludzika ze słonych paluszków. Teraz, gdy wjechali do miasta, potwierdziło się, że telewizja kłamie. Trwa wojna w Iraku. Na pustyni żar, smród spalin, próba przywrócenia pozorów bezpieczeństwa i stabilizacji na obcej ziemi. Przyczajone siły obu stron czekają na znak, czekają na ruch, na jakiekolwiek działanie. A opętany humanistyczną myślą generał czeka na przyjęcie międzynarodowego kontyngentu w swojej bazie wojskowej Babilon. A po drugiej stronie niezrozumiały miejscowy świat. A w tym świecie szpieg. Szpieg, który gotowy jest zrobić wszystko, by przetrwać, by przeżyć, podążać za słowami mędrca jednej ze wspólnot. Dwie różne kultury, dwie różne cywilizacje, wschód i zachód pogrążone w nieustającej walce. Świat na pustyni ogarniętej wojną jest inny niż świat naszej zwykłej, szarej codzienności. To świat wyostrzony, przerysowany, jak w krzywym zwierciadle, gdzie nawet codzienna rzeczywistość, codzienne obowiązki zwykłego żołnierza zdają się nosić posmak ironii. A u Marty Kozłowskiej jest to pełen hiperboli, wyolbrzymienia opis tamtej rzeczywistości, którą miała szansę poznać na własnej skórze. Jako analityk sytuacji militarno-politycznej na Bliskim Wschodzie uczestniczyła zarówno w misjach w Iraku, jak i w Afganistanie. Obserwowała zarówno żołnierzy sił sojuszniczych, jak i przyglądała się zachowaniom ich przeciwników. W swojej powieści ukazuje zaślepienie obu tych stron, przerysowane aż do granic absurdu. Obie walczące tutaj siły wierzą i wiarą się kierują, próbując okiełznać chaos, chaos tych zderzających się cywilizacji. A w tle gdzieś krąży trzecia siła, siła popkultury, siła telewizora, która tutaj jest, słuchajcie, spersonalizowana jakże wymownie przez Johna Rambo. To ucieleśnienie udręczonego weterana, dla którego wojna nigdy się nie kończy.
I powiem Wam, że z lektury B.Bomb można wyjść lekko oszołomionym i <laughs> lekko ogłuszonym. Marta Kozłowska wrzuca tutaj czytelnika w to szaleństwo pustyni, w ten bałagan przemocy i egzystencjalnego zagubienia. Poprzez metafory, poprzez stylistyczną różnorodność, poprzez lekkość i ciężkość używane tutaj naprzemiennie, snuje historię o wydarzeniach, które mieliśmy my wszyscy szansę obserwować z zapartym tchem właśnie przez ekrany telewizorów czy komputerów. To opowieść o konflikcie, która odmieniła naszą rzeczywistość, ale też konflikcie, który my obserwowaliśmy jedynie przez wybrane filtry i równie wybrane i cedzone słowa. Warto jednak pamiętać, że z tamtego świata właśnie wielu przywiozło ze sobą swoje własne opowieści. Weterani bardzo często próbują ubierać w słowa te opowieści, próbują dzielić się tym, co przywieźli wtedy z tej pustyni, a co zostanie z nimi na całe życie. A w B.Bomb i w tych słowach właśnie Marta Kozłowska zakleła swoją własną historię. Nieco poetycką, nieco baśniową, nieco totalnie szaloną, ale jej własną, taką, o której wie tylko ona sama, którą my jedynie możemy poddawać jakiejś interpretacji. Tak jak powiedziałam, to jest tematyka trudna, ale podana w bardzo lekki, bardzo przystępny sposób. Zadziwiająca lektura, która myślę, że naprawdę zaintryguje niejednego czytelnika. Kochani, jeżeli i Wy chcecie się przenieść na pustynię z Martą Kozłowską, to odpowiedzcie mi, słuchajcie, na pytanie, dlaczego ta książka ma trafić w Wasze ręce? Nic prostszego. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca stycznia. Wyniki konkursu pojawią się w opisie pod filmem, a zwycięzca dostanie jeszcze osobną wiadomość. B.Bomb Marty Kozłowskiej myślałam, że będzie zupełnie o czymś innym, jest zupełnie o czymś innym. To jest taka lektura, która kryje w sobie mnóstwo metafor, mnóstwo nawiązań, zarówno literackich, jak i kulturowych, jak i politycznych, ale jednocześnie ona się też wymyka mocno interpretacji, dlatego tak jak powiedziałam, to jest historia Marty Kozłowskiej, osoby, która była podczas konfliktów w Iraku i w Afganistanie, która przeżyła z pewnością coś swojego i tymi słowami właśnie to opowiada. Warto przeczytać tę książkę, sięgnąć po nią. Jak widzicie, to wcale nie jest grubaśność. Tak jak powiedziałam, jest lekko, jest zaskakująco. Zachęcam Was serdecznie. Możecie sobie poczytać również o tej powieści na blogu Wielkiego Buka. No, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa! Ostatnia szansa, żeby jeszcze szybciuchno dokupić prezenty świąteczne dla swoich bliskich, ale może po prostu szukacie prezentu z jakiejś innej okazji, nie tylko na święta. Zaglądajcie tutaj, ponad 90 propozycji książek na prezent właśnie. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie. Jest to kanał literacki, książkowy, rozgośćcie się, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. No a jeśli tak, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!